Siemanko! Nie podoba mi się to. Kurde. W kamerze tego tak pewnie nie widać, bo jeszcze miejscami są prześwity. Ale tam nadciąga ciemna chmura. Zawsze mi się ten daszek przekrzywia. A wczoraj, przedwczoraj w moich tam okolicach były jakieś małe burze, przelotne opady. No i tak też zapowiadają, że miejscami mogą być jakieś grzmoty. A jestem w lesie, w górach, pod górami w zasadzie. No i tak się zastanawiam, czy to jest mądry pomysł, żeby tu zostawać.
Póki się jeszcze nie rozłożyłem całkiem, może sobie tylko machnę jakąś herbatkę. Tak, żeby jeszcze sobie z dziesięć minut poczekać, co się będzie działo. No ale tam się robi coraz ciemniej. No i chyba to będzie kolejny nieudany bikepacking. Jakiegoś mam pecha do tego. To nie ma być survival, tylko to ma sprawiać przyjemność. A to będzie średnia przyjemność w burzę sobie tutaj nocować. Bo w samym deszczu to jeszcze kij. Jakieś tam schronienie mam nad głowę. Ale tak, ani przy wodzie na otwartej przestrzeni, ani pod drzewami. Się zgniótł delikatnie. Herbatka zdążyła się zrobić, ale nic się nie przejaśnia tutaj.
Pecha jakiegoś mam do tych wypraw. Poprzednim razem, zanim znalazłem miejscówę, to zastała mnie noc, a teraz pogoda. Spodziewałem się przelotnych opadów, no ale burza to nie są żarty. Dojadam ponczucha, dopijam herbatkę i nie będę ryzykował. Zawijam się stąd, wracam do domu. Cały czas mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. No ale w lesie tak jest. Znowu mi się daszek przesunął. A chciałem tu sobie z wami na spokojnie posiedzieć, streścić ostatni rajd, bo tak, wiecie, po przyjechaniu na metę po tych dwustu kilometrach naprawdę byłem padnięty i nie miałem głowy do tego, żeby sensownego coś nagrać, żeby to jakoś zakończyć, spuentować. Marzyłem tylko o powrocie na noclegownię, ciepłym prysznicu i miękkim wyrku. Rajd przecudowny. Widoki widzieliście sami. Chociaż to i tak jest tylko ułamek tego, co tam się dzieje. No nie jestem w stanie nagrać całości. Nawet jakbym nagrał całą trasę, to kto to będzie oglądać, jak to było z dwanaście godzin jazdy. Były momenty zwątpienia. Naprawdę było momentami ciężko. Chociaż to wina w większości przełożenia po prostu słabego, za twarde biegi. Chociaż i tak wrzuciłem sobie przednią zębatkę trochę mniejszą. No taki na szybko tuning. No ale pewnie już po wakacjach, bo za miesiąc lecę na urlop.
Znowu sobie trochę zainwestuję. Muszę zmienić koła, opony, bo już pękają. cztery tysiące przejeździły, to wystarczy. No i zmienić cały napęd. Do tej pory jeździłem w tamtym drugim rowerze oczywiście na czterdzieści dwa z przodu i jedenaście trzydzieści dwa z tyłu. Na potrzeby wyścigu wsadziłem trzydzieści osiem z przodu, bo to najmniejsza, jaką mogę wsadzić ze względu na rozstaw śrub. No i brakowało. trzydzieści osiem trzydzieści dwa najlżejsze przełożenie na trzy tysiące przewyższeń. No to jest moc. Także każdy podjazd już gdzieś tak w połowie trasy powiedzmy, to już naprawdę była mordęga. Ale udało się. Jak już zeszła ze mnie ta adrenalina, zmęczenie, jak już wziąłem sobie ciepły prysznic i się położyłem i tak sobie o tym wszystkim pomyślałem, to coś pięknego. Ogromna satysfakcja. Przede wszystkim taka trasa to jest walka z samym sobą, ze swoją psychiką, ze swoimi słabościami. Właśnie tym, czy się poddam, czy nie, czy jeszcze trochę dojadę. I to jest w tym najpiękniejsze. Człowiek wtedy poznaje siebie, swój charakter. I spodobało mi się, powiem wam. Będę szukał dalej takich rajdów. A jak nie rajdów, to przynajmniej samemu starać się jeździć coraz dłuższe dystanse, jak tylko czas wolny pozwoli. Wkręciłem się i polecam każdemu spróbować. Nie musi to być od razu dwieście, zależy kto jak jeździ. Jeżeli ktoś jest dopiero początkujący, to pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto, po kolei. Sami jesteście w stanie ocenić, na ile jesteście w stanie pojechać. I powoli, powoli, coraz dalej, coraz dalej. Ważne, żeby się nie poddawać, ale i oczywiście nie przesadzać, bo wiecie, jak wam prąd odetnie i paść gdzieś na trasie, to też nie jest sztuka. Ze wszystkim trzeba mieć umiar. Także ja dzisiaj też mam umiar, odpuszczam dzisiejszy nocleg ze względów bezpieczeństwa. Zabiją mnie te muchy. I jeszcze sobie pojeździmy i pozwiedzamy, ale bezpieczeństwo najważniejsze, bo bez tego nie pojeździmy i nie pozwiedzamy.
Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych. Zdrowi, cali. Wiecie, o co chodzi. Nara. O, słyszycie? Nie jest dobrze.